Siemanko ziomeczki, to kolejny odcinek i dzisiaj będziemy... Powiem parę info. O lol, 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 lol! Ale serwer się zmienił, jaki zajebisty. Wow! No nie wiem, fajnie, chciałem wam tylko pokazać jedną rzecz. No więc tak. O kurwa. E, będzie... E, widzę, że nas jest coraz więcej. Mam subskrypcji już aż dziesięć, jest dziesięć widzów. W ogóle to jest dla mnie przeżycie, bo kiedyś myślałem, miałem przez jakiś długi czas, chyba przez cały miesiąc, miałem jakieś dwa suby. I myślałem, że tak zostanie. A mm, popatrzcie, wystarczyło chwilę poczekać, trochę się postarać i coraz lepiej jest. I do tego info, o, to jest moja chatka. Do tego info będę miał, e, wy będziecie mi zadawali pytania i wyzwania. I ja to będę musiał robić. Ale to dopiero jak mi wybije sto subskrypcji, więc zapraszam do subowania, bo <laughs> ja się naprawdę tego nie mogę doczekać. I myślę, że będzie wszystko dobrze. I teraz tak. Ta moja chatka. E, wiem, że się nagrywamy z M C, tutaj ło, Minecraft kwadratowe i w ogóle, no, poczekajcie chwilę. Dobra, już jestem. I <clears throat> pewnie będziecie gadać, o,
Ten dzieciak będzie nagrywał Minecrafta. Pewnie będzie się chciał wybić na Minecrafcie, tym kwadratowym.
no ale to nie jest taka prawda, po prostu sami sobie lubię pograć, a poza tym naprawdę się można wybić na Minecrafcie. Tak w ogóle, co mi tam ci w ogóle... Więc tak, to jest moja chatka jakby. Tutaj się, no... Więc myślę, że to bardzo ciekawie wygląda. I tutaj z-, niedawno zaczęły się respić potwory, więc sobie tutaj zrobiłem. Tutaj jest mój domek, gdzie sobie będę mieszkał. To jest taka strefa oddzielona od wszystkiego. Tutaj mam sobie też itemki. Myślę, że będzie wszystko dobrze. Tutaj jak widzicie mam kilka pięter. Tutaj też będzie wszystko rozbudowane bardziej. Więc myślę, że będzie ciekawie. Więc zapraszam do subskrybowania mojego kanału, bo ja się sam tego nie mogę doczekać, żeby to zrobić. Naprawdę się ekscytuję przy tym. Tak w ogóle to cały czas myślałem, że to będą dwa suby, rozumiecie to? Na początek, jak zacząłem przez jakiś cały miesiąc, chyba nawet dwa, miałem dwie subskrypcje, już się normalnie mogłem załamać. Kurwa.
Mogłem się normalnie załamać, nie miałem co jakby robić. W ogóle już myślałem, że skończę z tym YouTube'em. I patrzę, a tutaj przychodzą cały czas jakieś subskrypcje. Cieszę się z tego bardzo. Więc będzie coraz lepiej. Nie ma na razie. I kamerka będzie później. I naprawdę, jak wybiję to stu subskrypcji, będzie wszystko inaczej. Zaczną konkursy. Wszystko się zacznie. Na razie to jeszcze jest taki pierwszy kon, no w ogóle takie... Jeszcze na razie jeszcze takim gówienkiem, które w ogóle jeszcze nic nie ma. Ale to dziesięć subskrypcji już jest. Więc się cieszę, cieszę. Mam nadzieję, że wy się też cieszycie, że jest kolejny youtuber. Chociaż możliwe, że też się nie cieszycie, że kolejny dzieciak na YouTubie, który nagrywa. Nie wiem. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Dobra, to ja wbiję na moją chatkę. Fajnie, tu jest bezpiecznie. I co ja tu miałem? E, jeszcze jakby co to jest? Serwer G C dwa, zapraszam, możliwe, że nawet dodam do wyspy. Teraz tak, T ukośnik, e, menu. W ogóle dzisiaj będzie taki krótszy odcinek. Taki informacyjny bardziej. Więc tak, podsumowanie. sto subskrypcji i mamy pierwszy challenge, gdzie wy zadajecie pytania i zadania. sto subskrypcji, mam intro, wszystko się rozwija, kanał i w ogóle będzie wszystko lepiej. I mam nadzieję, że będzie cały czas lepiej i cały czas lepiej i mam nadzieję, że mi tego życzycie. No to cześć ziomeczki, tak jak mówiłem, to jest krótszy odcinek. No to cześć!